Serdeczne pozdrowienia dla całego systemu edukacji, nauczycieli i kujonki z pierwszej ławki.
Okej!
Wywalone w szkołę, szkołę, szkołę. Wywalone w szkołę, po co mi ona jest? Wywalone w szkołę, szkołę, szkołę. Wywalone w szkołę, po co mi ona jest? Nie pójdę na studia, bo szkoła mnie wkurwia. Co mnie to obchodzi, że mają mnie tam za durnia? Po co mi iść do niej i skończyć w Biedronce? Ja mam tu ważniejszy cel, zarobić te pieniądze. Nie noszę już książek, w plecaku mam bombę. Odliczam do dzwonka, zginęła kujonka. Chemia, polski, mata, pani z fizy szmata. Mam gdzieś głupią szkołę, żyję jak arystokrata. Wywalone w szkołę, szkołę, szkołę. Wywalone w szkołę, po co mi ona jest? Wywalone w szkołę, szkołę, szkołę. Wywalone w szkołę, po co mi ona jest? Czego się tam nauczyłem? No chyba gówna. Dalej nie wiem, ile 2 plus 2 się razem równa. Droga dyrektorko, masz ryj jak Mona Lisa. Linijki to używam do mierzenia penisa.